Jeśli chodzi o największy wyczyn Richarda w jego karierze, tylko to tu nie włączyć, nie? Okej. A Maurice Richard zmarł w 2000 roku i podobnie jak Howie Morenz, Montreal pożegnał go w iście królewskim stylu, pogrzebem państwowym. A był symbolem Montreal Canadiens. Zresztą mogli Państwo zobaczyć w filmie Le Chandail, tam nie było słychać innego nazwiska praktycznie poza Maurice Richardem. Jeżeli coś, to tylko w komentarzu, że ktoś podaje do Maurice'a Richarda. On uratował klub. W latach 40., kiedy Richard wchodził do ligi, Montreal Canadiens byli jedną z ekip. Byli ekipą z ogromnymi problemami finansowymi, grali w paskudnej, śmierdzącej, tak było naprawdę, hali Forum. No i potrzebowali gwiazdy. Gwiazdę dostali. Richard w momencie, kiedy kończył karierę, był najskuteczniejszym zawodnikiem w lidze, a mówi się, że podłożył podwaliny pod tożsamość narodową, jeśli można ją tak określić, ludności quebeckiej. W 1955 roku doszło do jednej z bardziej nieprzyjemnych sytuacji w historii Montreal Canadiens i momentu, kiedy Richard stał się, zdaniem niektórych autorów, mitem. Tytułem wstępu. Richard był zawodnikiem grającym ostro. Podobno, nie mogę powiedzieć na pewno, dlatego że nie widziałem go w akcji. Moja wiedza na temat jego osiągnięć ogranicza się do takich krótkich powtórek, które we wszystkich filmach są praktycznie takie same. Podobno nie był zawodnikiem grającym brudno, natomiast z powodu tego, że był bardzo trudny do zatrzymania, jego przeciwnicy często go faulowali. A jako że Maurice do najspokojniejszych nie należał, odpowiadał. I pewnego razu odpowiedział tak, że w trakcie bójki uderzył sędziego. A 2 miesiące później zrobił to znowu. I liga, a raczej prezydent ligi, Clarence Campbell, to jest ważne, Maurice Richard, Clarence Campbell, a Francuz i Anglik. Campbell postanowił go w drakoński sposób ukarać, zawiesił go do końca sezonu zasadniczego, co zdaniem fanów Canadiens było właściwe, i do końca playoff, co właściwe już ich zdaniem nie było. Campbell zrobił jeszcze jedną rzecz. W dzień ogłoszenia kary pojawił się na meczu Montreal Canadiens, przyszedł do forum. Miał taki zwyczaj, on się pojawiał. Biuro NHL mieściło się w Montrealu, no więc co może robić prezydent NHL, jeżeli pracuje dwie przecznice od hali Montreal Canadiens? No chyba chodzić na mecze. A odradzano mu to, mówiono, że nastroje w mieście są takie, żeby lepiej tego nie robić. Natomiast Campbell się nie ugiął, a nie ugiął się z dosyć prostej przyczyny. Pan Clarence Campbell był z wykształcenia prawnikiem, był byłym żołnierzem i służył jako oskarżyciel w trakcie procesów norymberskich w 1945 roku. To nie był pan, który będzie się uginał przed jakimś motłochem w hali hokejowej. Z całym szacunkiem. No i skończyło się... No przepraszam.
Ha. Skończyło się tak, że obrzucono go pomidorami, jajkami, a ktoś go uderzył. To też wersje są sprzeczne. Mówi się, że albo fan, pseudokibic właściwie powinno się powiedzieć, mijając go, zamachnął się i go znienacka uderzył, bądź że próbował. Słucham? Możliwe, raczej z piąstki. Wybuchła bomba z gazem łzawiącym, mecz anulowano, doszło do rozruchów, zdemolowano centrum Montrealu, zdemolowano forum. Interpretacja tych wydarzeń jest dosyć ciekawa, ponieważ mimo że były to rozruchy zasadniczo wywołane przez rozczarowanych fanów ekipy hokejowej, koniec kropka, obecnie traktuje się to jako wyraz buntu francuskiej części Quebecu przeciwko Anglikom, no, represjonującym ich gwiazdę. Moment był taki, że już partia quebecka zaczynała nabierać znaczenia. W 60 roku weszła do lokalnego parlamentu i zaczęto łączyć te dwa wydarzenia. 55 rok, 60 rok, coraz bardziej podnosimy głowę. To przez Maurice Richarda. Efekt był taki, że Richard został praktycznie zamieniony w mit, o czym zaraz będę mówił. Wspomnę jeszcze tylko, że od 99 roku Liga przyznaje dla najlepszego strzelca sezonu nagrodę imienia Maurice Richarda. Tutaj pogrzeb, o którym wspominam. Mit. Benoît Melançon w książce Cultural History of Maurice Richard wyróżnia takie cechy mitu. Musi mieć nadprzeciętne umiejętności, musi być przekazywany kulturowo, musi mieć jakieś znaczenie dla opowiadającej go wspólnoty, musi operować w czasie ponadhistorycznym, to nie może być z godziną, minutą, kiedy co się stało, to musi być mityczne, bajkowe i musi być plastyczną narracją. Nadprzeciętne umiejętności Maurice Richarda na czym polegały? Nie polegały na jeździe na łyżwach, bo jeździł tak sobie. Nie polegały na mocnym strzale, bo strzelał przeciętnie, Geoffrey strzelał o wiele mocniej. Natomiast polegało to na tym, co widać na twarzy. On tak wyglądał, jak grał. To nie jest poza. Jego wzrok w czasie gry określano wzrokiem szaleńca. To był człowiek ogarnięty obsesją strzelania bramek. A człowiek ogarnięty obsesją jest dosyć trudny do zatrzymania. Nie wiem, ilu z Państwa w zeszłym roku oglądało film The Rocket. Tam jest taka scena, jak Richard z obrońcą wiszącym mu na plecach dojeżdża do bramki i strzela gola. To się zdarzyło. Zdarzyło się również, że Richard został trafiony w głowę kijem, przepraszam, Zakrwawiony zszedł do szatni, tam go poszyli. Lekarz stwierdził, że ten człowiek chyba nie za bardzo wie, co się wokół niego dzieje. Ale posłał go z powrotem na ławkę, no bo co robić. Richard siedział, w pewnym momencie bez słowa przeskoczył przez bandę, wyleciał na lód, strzelił zwycięską bramkę, posłał Montreal do następnej rundy. Jest takie słynne zdjęcie zrobione po tym właśnie meczu, niestety go tutaj nie zamieściłem, gdzie bramkarz Boston Bruins, jest taka tradycja, ściska się ręce po serii. Po prostu wymienia się uściski ręką. Bramkarz Bruins stoi przed Richardem, ściska mu rękę. Richard stoi oczywiście zakrwawiony i widać, że on nie jest w formie. Bramkarz Bruins ma taką pozę. Kłania się przed nim. Tak to przynajmniej wyszło. Richard zszedł do szatni i w objęciach ojca wybuchnął łzami. Nie pamiętał do końca życia w ogóle, jak strzelił tę bramkę, co się stało, jak. To są dosyć nadprzeciętne umiejętności. Jego umiejętności polegały na niesamowitej woli walki, co również Quebecowi wtedy bardzo odpowiadało. Wola walki. Przekaz kulturowy. O, nie wyłączę się. Przekaz kulturowy właściwie Państwo przed chwilą widzieli. Lektura dla dzieci oparta na micie Maurice Richarda, najwybitniejszego zawodnika w historii hokeju. Mamy właściwie dwie strony tego przekazu. Jedna jest kulturalna, druga jest materialna. Kulturalna to właśnie filmy, to jest poezja, są wiersze na jego temat, to są piosenki, to są sztuki teatralne, to są obrazy. Najwybitniejsi quebeccy artyści malowali Maurice'a Richarda bądź poświęcali mu swoje dzieła. Mniej kulturalna strona to są karty hokejowe, nawet produkty spożywcze, AGD, samochody, benzyna, które również były przez Maurice'a Richarda promowane. Te dwa kanały zostały połączone w 2003 bodajże roku. Kanadyjskie Muzeum Cywilizacji urządziło wystawę poświęconą Maurice'owi Richardowi, gdzie w jednym z najważniejszych kanadyjskich muzeów zawodnik hokejowy został uznany jako element dziedzictwa kulturowego swojego kraju. Znaczenie wspólnotowe już chyba kilka razy mówiłem, jakie było znaczenie Canadiens i przede wszystkim tego pana dla ludności quebeckiej. A o co chodzi z ponadhistorycznym czasem? Wspominałem o bramce, której Richard nie pamięta, więc on nam na jej temat wiele by nie powiedział. Niesamowite jest to, że w tak precyzyjnym, tak opisywanym sporcie, jakim jest hokej, nikt nie wie, który to był gol. Nie wiedzą. Wiadomo tyle. Był to decydujący mecz. Był to decydujący gol. Nie była to pierwsza bramka i Canadiens wygrali. Natomiast czy było to w dogrywce, czy był to gol na 2-1, czy na 3-1, nikt nie wie. A wypowiadali się ludzie tacy, Jak na przykład dyrektor Public Relations Canadiens w tamtym okresie, który z całą pewnością mówił, że to nie była dogrywka. A pisarz inny, który był na tym meczu, mówił, że ależ to była dogrywka. W filmie The Rocket bodajże jest to dogrywka, o ile pamiętam. Ja byłem przez większość życia przekonany, że tak właśnie było. Natomiast jest wiele różnych wersji i wszystkie jakoś ze sobą współistnieją, no bo przecież nikt nie potrzebuje daty, nie potrzebuje godziny, nie potrzebuje minuty, w której strzelił bramkę. O to też chodzi z plastyczną narracją. Kto mówi o Maurice Richardzie, ma właściwie własną wersję tej postaci i to, że ta wersja może być sprzeczna z czyjąś, jest jak najbardziej akceptowane. To, że ktoś odczytuje Prometeusza w taki sposób, a ktoś odczytuje go w inny, jego rzecz. Oba mity są pełnoprawne. Ja nie chcę tutaj rozstrzygać, czy to jest prawda, czy nie. Mówię tylko, że coś takiego jest, że jest taka interpretacja, no i że nie można temu odmówić przynajmniej podstaw racjonalności.